Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Łukasz Maciejewski. Rekomendacje dedykowane dla czytelników, ale i słuchaczy, ale i odbiorców kultury z Biblioteki na Bielanach. Jest mi bardzo miło, że ten cykl dzięki Państwu, dzięki Państwa zainteresowaniu możemy i chcemy kontynuować i dzisiaj również mam radość podzielić się z Państwem wieloma cudownymi nowościami, albo wznowieniami, albo pozycjami, które trzeba nadrobić, a które jeszcze są na półkach księgarni czy do dostania w bibliotece. Serdecznie Państwa do tego zachęcam i bardzo lubię, ponieważ wiem, że nasi odbiorcy tacy właśnie są. Bardzo lubię kierować te słowa dla miłośników klasyki, dla miłośników pisarzy czy pisarek, które zaznaczyły swoją obecność w ikonosferze, w stratosferze właściwie należałoby powiedzieć, świata kultury i Polski, i innych krajów. I zacznę od pisarza bodaj mi najbliższego. Pamiętam, że całą klasę maturalną, może było to cud za wcześnie, ale jednak zdeterminowało mój los i nie są to słowa bez pokrycia. To było spotkanie z Marcelem Proustem w poszukiwaniu straconego czasu. Przygotowując się do matury, myśląc o maturze, przez cały prawie rok, codziennie po kilkadziesiąt stron wracałem do poszukiwania straconego czasu i tak przeszedłem przez te 7 tomów z poczuciem, te emocje się zmieniały. Miałem też takie wrażenie, że może nie wszystko rozumiem, może nie jest to lektura dla mnie i pewnie słuszne wrażenie, byłem za młody, ale potem zdarzała się iluminacja, zdarzały się zachwyty i nad jednym zdaniem, czy nad kilkoma zdaniami, nad kilkoma stronami. I zdefiniowało to mnie o tyle, że ja pamiętam, że potem, a zawsze czytałem mnóstwo, do dzisiaj mi to zostało, potem nie byłem w stanie zaakceptować żadnej lektury, nie byłem w stanie czytać niczego innego. Ten Proust wywrócił moje emocje na wspak, w tym znaczeniu, że ani Dąbrowska, ani Dostojewski, ani Szekspir nie mogli iść z nim w parze. Jestem pełen uznania dla wydawnictwa Eperson Ostrogi, ponieważ wznawia mało znane w swojej bibliotece pod redakcją Kajetana Marii Jaksendera, mało znane w bibliotece francuskiej Pozycje z dorobku Marcela Prousta. Wydali biografię pisarza autorstwa Edmunda White'a, którą serdecznie Państwu polecam w tłumaczeniu Anny Zofii Jaksender, oraz kolejne dwa tomy rzeczy unikatów, właściwie niewydawanych wcześniej w Polsce, korespondencji Marcela Prousta, twórcy w poszukiwaniu straconego czasu. Po pierwsze listy do Lucien Daudeta, a po drugie korespondencja z Danielem Halvejem, Halevi, przepraszam. To są opowieści, z których bazą, podstawą jest przyjaźń. To jest przypadek Daudeta. I druga rzecz, Belle Époque i osobowość z jednej strony przyszłego eseisty, historyka i tłumacza, korespondencja trwająca właściwie do końca życia pisarza Marcelego Prousta, datująca się od 1888 roku aż po 1922 rok. Koniecznie, jeżeli chcemy, żeby dzieło Prousta było pełne, poznajmy również te rzeczy, które sąsiadują z tym największym dziełem, epokowym dziełem w poszukiwaniu straconego czasu. Cieszy mnie polityka wydawnictwa Marginesy, w ogóle lubianego przeze mnie, ponieważ może nie najszczęśliwszy ruch z Lucy Maud Montgomery i jej tłumaczeniami Ani z Zielonego Wzgórza, ale jednak na przykład nowe tłumaczenia Ernesta Hemingwaya są bardzo ważne i potrzebne. Tym bardziej, że odkrywamy rzeczy, które może powinienem znać, ale nie znałem. Adam Pluszka przełożył Wiosenne wody, jest to arcyśmieszne, arcyzabawne, dowcipne. Hemingway, jakiego mniej znam, a którego poznać na pewno warto. Marginesy wydają również biografię i to jest biografia najnowsza Beaty Rygier, George Sand i język wolności. Znamy najpełniej George Sand z afektu do Fryderyka Chopina, Lato w Nohant, czy też publikacje, czy filmy. No ale warto poznać lepiej samą George Sand, a ta biografia na pewno nam to umożliwia. Z nowych rzeczy, nowej literatury Dorota Konowrocka-Sawa przetłumaczyła, to jest rzeczywiście świeżynka, jeszcze nie ukazała się wersja oficjalna, to jest takie wydanie oryginalne przed sprzedażą, powieść Patricji Lockwood, Nikt o tym nie mówi, finalistka tegorocznego Bookera, książka, która zrobiła spore zamieszanie, a moja jedna z ulubionych pisarek Sally Rooney, autorka Normalnych ludzi, napisała: Patricia Lockwood jest wyjątkową autorką, a to jej najlepsza, najzabawniejsza, najdziwniejsza i najbardziej poruszająca dotychczas książka. Naprawdę ją uwielbiam. Zobaczymy, czy Państwo również się przekonacie. Wydarzeniem literackim ubiegłego roku już Widzę wyróżnionym w rankingach nie tylko podsumowujących ubiegły rok, ale też w tych wielkich nagrodach typu Nike jest ta rzecz, nad którą Jarosław Kurski pracował podobno kilkanaście lat. Dziady i Dybuki, opowieść o jego rodzinie. Maja Komorowska, z którą już cytowałem nie tak dawno, mówiła mi, że gdyby miała wybrać jedną książkę, którą naprawdę trzeba przeczytać, to jest to właśnie Jarosława Kurskiego, Dziady i Dybuki, wydawnictwo Agora, również dlatego, że to jest opowieść o jednej rodzinie, w której przeplatają się losy polskie i żydowskie, ale też zarazem o wspólnocie i o polskości, i o polskości rozróżnianej w systemie wartości religijnych, ale też rozróżnianej w systemie antagonizmów religijnych, co zresztą religijnych, tożsamościowych, socjologicznych, patriotycznych, co zresztą w przypadku akurat rodziny Jarosława Kurskiego jest nadto wyraźne, ponieważ i brat Jarosława, Jacek Kurski, jest postacią z kompletnie drugiej strony politycznego światopoglądu. Biografia rodziny, a teraz biografia postaci, która została sprowadzona do jakiegoś ikonograficznego cyklu. Ruszył słońce, wstrzymał słońce, no śmieję się z siebie, wstrzymał słońce, ruszył ziemię polskiego, wydało plemię. Takich wierszyków musieliśmy się uczyć. Jak widać, nauka poszła w las, bo już zapomniałem. Mikołaj Kopernik o obrotach ciał niebieskich. Kluczowe dzieło i rzeczywiście fenomenalne dokonanie Mikołaja Kopernika, a to jest powieść biograficzna napisana przez nauczyciela chemii, niegdyś dziennikarza Wojciecha Orlińskiego. No, czyta się to ciężkawo, ale myślę, że jeśli chodzi, widać, że to jest jednak pióro nauczyciela przede wszystkim, chociaż z publikacjami kilkoma o Lemie na przykład, ale jednak postać na pewno warta odkrycia na nowo, ponieważ nie tylko jest bohaterem ulic, pomników, no i takich sygnaturek, które właśnie nieudolnie Państwu i z pomyłką zacytowałem. Surrender, 40 piosenek, jedna opowieść, to jest autobiografia Bono, rozpisana na utwory, które pisał. Też głośna rzecz, międzynarodowe wydanie, z dedykacją, co mnie wzruszyło, dla żony, jednej żony Bono, z którą przeżył 40 lat i jest to opowieść, przeprosiny zarazem za to, kim był, jakie kłopoty sprawiał, a zarazem podróż przez cudowne lata 80., przez spotkania Bono z wszystkimi wielkimi tego świata. Był zawsze zaangażowany w polityce, co my wiemy najlepiej, jego zaangażowanie w ruch Solidarności. No i do tego życie, do tego muzyka, Irlandia, kłopoty historyczne tego kraju Dublin, Czwórka dzieci. No, postać, która nie dla wszystkich, myślę, że tych najnowszych pokoleń mniej, dla mnie zespół U2 i Bono to jest jedna z najważniejszych zjawisk w kulturze. I skoro o muzyce mowa, przejdźmy do kompletnie innej muzyki, ale cieszy mnie niezwykle, bo to są unikaty, wydawnictwo GAD, które już nieraz pojawiało się w rekomendacjach, aż 4 nowe pozycje z wielkiej płytoteki studia animowanego w Bielsku Białej, skąd pochodziły rarytasy i filmy do dzisiaj przypominane, pokazywane, a my w przepięknych edycjach z bogatymi książeczkami poznajemy je od strony muzycznej i to również jest wspaniałe. Kto z nas nie pamięta Reksia, uroczego pieska mieszkającego niestety w budzie. Dzisiaj by Reksio nie mieszkał w budzie, tylko byłby w domu, ale wtedy nikomu to nie przeszkadzało, a dzisiaj muzyki Zenona Kowalowskiego słucha się naprawdę świetnie. Marek Wilczyński, Zbigniew Lampart, Zenon Kowalowski to są też autorzy krótkich animacji studia w Bielsku Białej do filmów w reżyserii Aleksandra Oczki, Bronisława Zemana, Longina Szmyda czy Józefa Ćwiertni. Warto poznać tę muzykę. I jeszcze dwie płyty, znowu Zenon Kowalowski, czołowy kompozytor studia filmowego w Bielsku Białej, Marceli Szpak, Dziwi się światu. Przez mgłę pamiętam Marcelego Szpaka, podobnie zresztą jak muzyka Bogumiła Pasternaka, Kangurka hip-hopa, ale muzyka i wymarzony prezent dla dzieciaków. Jeżeli macie Państwo chrześniaków w rodzinie albo po prostu swoje dzieci, no to myślę, że to będzie bajkowy prezent. A dla starszych, ale lubiących swingować, lubiących klasykę swingu, rockabilly, jazz rocka również, to jest kolejne wydanie, tym razem na winylu Orkiestry Polskiego Radia i Telewizji w Łodzi, Henryka Debicha. Początek lat 50. był pionierem do takiej muzyki. Zobaczcie Państwo, jak pięknie te płyty są wydawane w kolekcjonerskich kolekcjach. Kolekcjonerzy winyli, tacy jak ja, mają wielką radość nie tylko z oglądania, ale również słuchania prekursorskiej melodii. Chyba Państwu wspominałem, że jeden z najpopularniejszych polskich aktorów, Piotr Witkowski, przyszedł do mnie i zachwycony mówił, że właśnie te utwory Debicha to jest coś, co dzisiaj odkrywają bardzo, bardzo młodzi ludzie. No i na koniec jeszcze propozycje DVD. Coraz mniej się ukazuje, ale warto.
pozyskać je do swojej biblioteki. Jeżeli macie Państwo ochotę, to są komercyjne tytuły Zołza i Niewidzialna wojna. Niewidzialnej wojny nie widziałem, nie oglądałem tego filmu Patryka Vegi, ale myślę, że chyba sobie odpuszczę. Od pewnego momentu po obejrzeniu Polityki Patryka Vegi postanowiłem, że no, obowiązku nie ma żadnego i życie jest zbyt krótkie, żeby przyswajać akurat twórczość tego autora. Nie muszę tego robić, zawodowo również. A to jest, myślę, lekka komedia, ale z mocniejszym i bardziej godnym przemyślenia tematem wiodącym dotyczącym tego, jak system filmowy drenuje psychikę zaangażowanych w powstawanie popularnych komedii romantycznych czy seriali. Małgorzata Kożuchowska w roli głównej jest przekonująca. No i opowieść nieco autobiograficzna królowej polskich seriali, jak niegdyś mówiono, Ilony Łebkowskiej. Serdecznie Państwa zapraszam. Widzimy się niebawem. Cieszę się, że mogliśmy się spotkać i tym razem. Do zobaczenia. Łukasz Maciejewski.